Okej, już jestem, dobra. Już powinno być dobrze. Chyb. O, żelazo. W... Tutaj gdzieś były skrzynki, chciałbym je znaleźć. Tylko nie wiem, czy to zrobię. Tutaj pobiegłem, chyba nie. Nie, tutaj nie na pewno. Okej. Mm. Tutaj mnie nie było. W tą stronę, o. Tutaj, o. Może. Zrobimy tutaj takie schodki. Dobra, to ja was... O, czekajcie. Nie będę was zanudzał tutaj moim szwędaniem się po jaskini. Ja już skończę ten odcinek tutaj. Nie znalazłem diamentów, mojego głównego celu tutaj. Niestety. No cóż, może następnym razem. Ja sobie tutaj połażę po jaskiniach. Jak znajdę diamenty, to nagram dla was. I to już będzie początek kolejnego odcinka jutrzejszego. Ale to tylko jak znajdę. A jak nie znajdę, no to wrócę do domku i po prostu wezmę. Wezmę, za-, zabiorę się za budowę domku. Moje schronienie będzie mi służyć jako magazyn. Żelaza już tak w ogóle to mamy całkiem sporo. Stak dwadzieścia dwa. Okej, dobra. To ja już tutaj kończę. Jak chcecie być na bieżąco, subskrybujcie. Dawajcie łapki w górę, jak wam się filmik podobał. To bardzo motywuje. Jeśli wam się nie podobał, to oczywiście możecie dać łapkę w dół. Jeśli dacie łapkę w dół, bardzo proszę o napisanie komentarzu dlaczego. I tutaj podczas walki ze szkieletem, którego zaraz pokonam, ja już będę kończył odcinek, więc ja się z wami żegnam. Cześć.